Heja, a dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką pixel artową skrzynkę z Brawl Starsa. A więc tak, jakie będą potrzebne mazaki? Pierwszy, niebieski granatowy, żółty, czerwony, czarny, taki jasny różowy, trochę, ciem, trochę jasny czerwony i jasny niebieski. To są właśnie nasze kolory do skrzynki z Brawl Starsa. A więc zaczynamy. Najlepiej, ka- e, naj, najlepiej kartkę mieć poziomo, aby łatwiej się malowało skrzynkę. Więc na początku robimy takie kropeczki i zaczynamy od czarnego. A teraz czerwony. A następnie jasny czerwony. Kolejny jest kolor ciemno-niebieski. Później jest jasny niebieski. I ostatnim kolorem jest żółty.
A więc teraz to piękne dzieło malujemy. Zaczynamy malowanie od koloru, którego jest najwięcej, czyli niebieski ciemny. Inaczej granatowy. Teraz przechodzimy do koloru czarnego. A teraz kolor żółty. A teraz leci mazak jasno-czerwony. Następnie jest mazak z numerkiem piętnaście, czyli ciemnoczerwony. Ostatnim kolorem jest jasno-niebieski. A więc tak się prezentuje nasza skrzynka Brawl Starsowa. A jeżeli byście chcieli więcej czegoś z Brawl Starsa, oprócz, oprócz tych postaci, czyli To dajcie znać w komentarzu. Na pewno będę robić więcej takich pixel artowych e, rzeczy z, Bre- z Brawl Starsa, albo, albo nawet możecie dawać propozycje jakichś innych e, rzeczy, abym narysowała jako pixel art. Więc to tyle w, dzisiaj, w dzisiejszym filmie. Jak wspomniałam, piszcie w kom, jakie e, następne postacie z Brawl Starsa. To tyle. Pa!